Szybciej, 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 do połowy. Teraz, wejdź go. Pięknie. Kurwa, i kto go ma? Brawo! Kurwa, wszyscy idziemy za piłką, jak dzieci! Bramkarz! Pewniej, pewniej!
Nie umiemy nawet kurwa zagrać.
Jest, ja,
Podejdź, podejdź!
Brawo, Robert! Brawo, Kijana! Bramkarz! Dobra, dobra, dobra. Kurde! Do siebie, kurwa, wyje! Wyje, wyje! Brawo!
Powiem, że bardzo przyjemnie było patrzeć szczególnie w pierwszej połowie na grę chłopaków. Wybierali bardzo proste, najprostsze granie, klepali piłę, także można powiedzieć, że w pierwszej połowie mieliśmy ogromną przewagę, co było konsekwencją strzelenia 5 bramek. W drugiej połowie wpuściłem zmienników, ta gra trochę stanęła, chociaż w końcówce widać, że Ćmielów stracił kondycję i konsekwencją były kolejne dwie bramki. Nie mieli już sił na powrót, także jestem zadowolony z dzisiejszego sparingu bardzo i pokazali chłopcy, tym bardziej, że gramy pierwszy mecz z Ćmielowem, że jesteśmy przygotowani nieźle.